got talent. It's a pleasure to be here. Well, that's very nice of you to say. I'm um, so. What uh, my name's Charlie. And my name is Andre. What's the dream with you two guys? I just want to deliver it to you people. I just want to give an awesome performance. I get you I get ya. What does your mum and dad do for a job? My mother's a uh, personal trainer and my father's a stonemason. Stonemason. <laughs> yeah, bro. And you? My mum's a cook in a school. Dinner lady, yo. And um. <laughs> Um, my stepdad he owns his own company. He's a businessman. Yeah <laughs> Can I just say one thing Alicia, I love you so much. You're my inspiration. He fancy Alicia. He don't like Amanda <laughs> Amanda you're beautiful as well. He is lying um, Boys can I just ask you? Uh, what are you singing?

Leżą na ziemi, jesteś rani Ochraniarzowi, krefle ci zbani Bo Lixo w rękach trzyma dynamik Wyjechał, was kosmos, gram z Albanii Ściąga swego męża, dziw kogo to okulary Bo mam takie same, wasze ciałem iść nie pary Nawet to kudno, ja bo ci znajemy zbani A wiesz, kurwielu, wam kochaj, sto samary Ram, pam, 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 je piep Szukam alibabryk, gdzie on jest Pytam po Lixona, gdzie on jest A on po drugiej stronie już wali sklep na napad, wszyscy do góry

mojej mordzie czerwona kominiara, płać kurwo w funtach, złocie i dolara Sadzam w mordę karabin jakiejś babie To jest napad na bank, zaraz będzie po sprawie Jak Ci się podoba mój czerwony kolor Nie bój się nic, zaraz biorą cię na oją Nagle wpada z kopytem byku, Popek się wygerwać w jakimś innym języku To jest gang Albanii, krótka piłka, budka, karabin, kokaina i siłka Po przypadkowo strzelił komuś w łeb Bardzo przepraszamy, to była pomyłka Zawsze jest chwila, żeby pozdrowić fanów Nawet jak gang na baranów Szybki napad na bank Selawi, Kończymy robotę i zamykamy drzwi Gasiak jakruciorom chujo Bank rozjebany, wszyscy wyskakują. Czynnik odpalony nasze audi ryczy Strzelam w powietrze, ktoś ucieka po ulicy Wszyscy zakładnicy zostali w banku, siedzą pod ścianą mu ze strachu Lista do dechy, lecimy na full, niech żyje ganga na czele król o, jest na bank, wszyscy do góry, ręce, do góry Producent mówi, że